Oto dziesięć powodów, dla których warto mieć domek mobilny. jeden. Mobilność. Domek mobilny można przenieść w dogodną lokalizację lub dostosować go do zmieniających się warunków życiowych. dwa. Elastyczność. Możliwość dostosowania wnętrza i układu pomieszczeń do indywidualnych potrzeb. trzy. Koszty. Domek mobilny jest znacznie tańszy w budowie i utrzymaniu niż tradycyjny dom. Niższe koszty zakupu, eksploatacji i ogrzewania pozwalają na znaczne oszczędności. cztery. Szybka budowa. Czas realizacji domku mobilnego jest znacznie krótszy niż budowa domu tradycyjnego. Dzięki prostym procesom montażowym możemy cieszyć się domem dużo szybciej. pięć. Ekologia. Domek mobilny możemy wyposażyć w różne ekologiczne rozwiązania, takie jak panele słoneczne, zbiornik na deszczówkę czy systemy kompostowania, co zmniejsza jego wpływ na środowisko naturalne. sześć. Niskie koszty eksploatacji. Dzięki kompaktowej powierzchni domki mobilne są bardziej energooszczędne, co przekłada się na niższe rachunki za media. siedem. Minimalizm. Posiadanie domku mobilnego zachęca do życia minimalistycznego, skupiając się na tym, co naprawdę ważne. Mniejsza przestrzeń wymaga świadomego zarządzania przedmiotami, ogranicza zbędne zakupy. osiem. Przytulność i komfort. Pomimo niewielkiej powierzchni, domki mobilne są projektowane z myślą o komforcie i funkcjonalności. Wysokiej jakości materiały budowlane i przemyślane rozwiązania architektoniczne zapewniają przytulne i wygodne warunki do życia. dziewięć. Inwestycje. Domek mobilny może być dobrą inwestycją, zwłaszcza jeśli jest wykorzystywany jako domek letniskowy na wynajem. Możliwość zarabiania na wynajmie krótkoterminowym może przynieść dodatkowe dochody. dziesięć. Bliskość natury. Domek mobilny pozwala na łatwe mieszkanie w naturalnym otoczeniu z dala od zgiełku miejskiego. Dzięki możliwości ustawienia domku w pięknych i spokojnych miejscach mieszkańcy mogą cieszyć się codziennym obcowaniem z naturą, co sprzyja relaksowi i zdrowemu stylowi życia.